Bartek, ale tak serio, posprzątaj wreszcie w tym studiu, bo tu nic nie można znaleźć.
Ty się nie martw. Ja w tym studiu wiem, gdzie wszystko leży. Ja to wszystko mogę znaleźć.
Tak? To gdzie masz birupesa?
Witajcie, moi drodzy, w piątkowym filmie. Dzisiaj, tak jak zagłosowaliście w ankiecie na karcie społeczności, nagraliśmy feeding. No, <laughs> co mam wam powiedzieć, nie? Nagrywanie karmienia węży to jest dla mnie coś nowego. Nagrywa się to troszkę inaczej niż pająki. Miało być fajnie, pięknie, <laughs> a wyszło jak zawsze. Co mam zrobić? Zapraszam was dzisiaj na najgorsze karmienie węża na polskim YouTubie. A co za tym idzie? Czekam na wasze słowa krytyki w komentarzach. Starałem się. <laughs> Ale mam nadzieję, że karmienie Tany wam się spodoba. Na ostatnim filmie mówiłem wam o krakowskich targach terrarystycznych, że postaram się podać wam już jakieś konkretne informacje. W opisie znajduje się post, w którym znajdziecie informacje o zmianie lokalizacji na nową oraz o dacie i godzinie rozpoczęcia targów. Tyle na razie wiem. Jeśli jesteś tu nowy, a chcesz poznawać informacje ze świata terrarystyki, naciśnij przycisk subskrybuję. Wtedy nie ominiecie żaden nowy film na naszym kanale. Także co? Nakarmmy sobie naszego węża. Ja jestem D J Arachno, a to nasz Boa cesarski. No i co, moi drodzy? Przyszła pora na pierwsze próby lub na pierwsze karmienie Tany, czyli naszego Boa Imperatora. Gotowa pani D J? Stwierdziliśmy, że damy jej dzisiaj najpierw małego jednego oseska i dopiero jeśli ewentualnie będzie na niego chętna, to dopiero będziemy myśleć o tym, aby dać jej więcej. Ja tutaj naszykowałem miseczkę, na którą chciałbym ją wywabić, ale nie wiem, jak nam się to uda. No, na razie nie widzę u niej żadnej reakcji. Ja w ogóle może zabiorę ten termometr stąd na razie, bo mi będzie troszkę przeszkadzał. No, chcesz oseska? To znaczy, to już nie jest taki osesek. Ja widzę, że ona się tam uaktywniła i patrzy na niego. No proszę cię, no nie bądź taka. Dobra, mamy to. Ruszyła się.
No ręka mi zdrętwieje. Powiem wam, że siedzę już tak z dobre dziesięć minut i macham tą myszką. I w końcu Tana się ruszyła. Nie jest to Bóg wie jaki mega ruch, <laughs> ale zmierza w tą stronę. Przynajmniej tak to wygląda. Słuchajcie, ja ją szczuję już od jakiegoś czasu i ona wyjść stamtąd nie chce, ale przed chwilą rzuciła się na oseska, w ostatniej chwili go zabrałem. No bo nie oszukujmy się, chciałbym to nagrać. Ale wystrzeliła, powiem wam, zasięg ma całkiem konkretny, laska. Jest strasznie uparta i nie chce stamtąd wyjść, wiecie? Powiem wam, że najgorsze jest to, że siedzę już tutaj tak z pół godziny. To już jest drugi osesek, wcześniejszy się rozerwał. Ale twardo czekam, żeby wyszła. Jest chętna, ale nieufna, no nie oszukujmy się. W związku z tym, że jest z nami od wczoraj, to i tak bardzo wcześnie, myślę, przystępujemy do próby karmienia. Ale wiem, że wielu z was właśnie chciało, aby nagrać pierwsze karmienie. A jutro już idę do pracy, więc dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy mogę coś nagrać, bo jeszcze muszę mieć czas, żeby to zedytować. Ona jest zwinięta w eskę, gotowa do wystrzelenia. Ja co chwilę moczę tą, tą mysz w ciepłej wodzie, ze względu na to, że wiecie lub nie, węże posiadają receptory ciepła i dzięki nim też polują. Więc jak będzie zimna ofiara, to karmienie może się nie udać. Dobra, damy jej chwilę. Zmieniłem troszeczkę kadr, moi drodzy, ze względu na to, że w ogóle praktycznie jej nie widzieliście. A z tej strony może chociaż trochę ją zobaczycie. Czemu jej nie wyciągam? Dlatego, że no <laughs> jest to nowe terrarium. A jak wiemy, na pewno się mega zestresowała. Masakra. No miałem nadzieję, że pójdzie to troszkę łatwiej.
One hour later.
Wiecie, co jest najgorsze? Że nie udało mi się nagrać ataku. Jest tak szybka, że to po prostu głowa mała. Normalnie jestem zły na siebie, że miałem wyłączony aparat. I najgorsze, że będę miał terrarium do sprzątania. Wiecie dlaczego? Bo ten osesek się rozerwał. Ona go tak dziabła.
Nie dałem rady w ogóle zareagować. Słuchajcie, powiem wam tak. Nie spodziewałem się, że ona ma aż tak daleki promień rażenia. Ale masakra, z tego oseska wszystko wypłynęło. Nie spodziewałem się tego. Miałem oseska, no powiem wam, że z dobre dwadzieścia centymetrów od niej. I po prostu chciałem, żeby wyszła. A <laughs> ona w tym czasie wystrzeliła. Zacisnęła się na nim przeokrutnie. Tak się zacisnęła, że nie wiem, czy widzicie z lewej strony, jak tam wszystko z niego wypływa. Słabo to wygląda, słabo. Także kolejny film dla ludzi o mocnych nerwach. No to co? Zapraszam was na timelapsa z posiłku Tany. Hmm. No i wygląda na to, że jesteśmy po pierwszym posiłku, co nie zmienia faktu, że jest strasznie brudna. Jest strasznie brudna, ale nie martwcie się. Na razie jest godzina, która jest godzina? Zaraz wam powiem, która jest godzina. trzynasta trzydzieści sześć. Za godzinę muszę odebrać syna ze szkoły. W momencie, gdy już to zrobię, to wtedy rozmrożę jeszcze jednego oseska. Jej dam, chociaż tutaj jest jeden osesek i nie wiem, czy ona by nie była chętna, tylko że on też był pęknięty, no. Także gdy wrócę do domu, rozmrozimy jeszcze jednego i wtedy już spróbuję nagrać e, atak, bo taki jeden osesek to na pewno dla niej pestka. Ja postaram się jej tutaj troszkę tylko pomóc z tym glutem, co jej tutaj wisi. O. Dobra, zabrałem to dziadostwo. Tam jeszcze trochę i tego dynda, ale myślę, że sobie poradzi. No co? Ja zaraz jadę po syna, a potem nagramy to jeszcze raz.
Two hours later.
Dobra, kochani, czas na podejście drugie. Tym razem obiecuję, że nie wyłączę kamery. Ona cały czas siedzi w tamtym miejscu. Także zobaczmy, czy chętnie zje drugą myszkę.
No ręka mi drętwieje, no masakra. Ojejku, jejku. Jednak to jest prawda, że nagranie węża jest dużo cięższe niż nagranie pająka. Myślałem, że z nimi jest dużo zabawy, ale przy nagrywaniu węża to jest naprawdę hardcore. No jest po prostu, słuchajcie, niereformowalna. Tak się już staram i niciut ciut. Ja wam może po prostu odwrócę troszkę tą kamerę w inny sposób. Widzicie ją tam? Kawałek łebka tylko wystaje. I tak jest cały czas. No dawaj go. No już bliżej ci nie podstawię. Zobaczcie no. Jaka wybredna baba. No dawaj go. No dawaj. No nie daj się prosić. Ja już cię szturcham normalnie. No dawaj. No widzicie to? No nie. Po prostu w to nie wierzę. I, za, I poprzednim razem było tak samo, tylko że przez godzinę, słuchajcie. Co mi się egzemplarz trafił? Ale D J ma zawsze szczęście. No dawaj go. Urwało mi. Mam tylko nadzieję, że to się nagrało. Ja, ale mam zdrętwiałą rękę. A teraz spróbuję wsadzić trochę, kurczę, tej kamery do środka. Proszę bardzo. Jaka zawinięta. <laughs> Bardzo się modlę teraz tylko o to, żeby na filmie było widać ten atak. Mam nadzieję, że się udało. Jeśli nie, to was bardzo przepraszam. Zapytacie mnie pewnie, dlaczego nie wyciągnąłem węża z terrarium. Nie chciałem jej wyciągać ze względu na to, że jest tu od wczoraj. Co za tym idzie, no na pewno jakiś tam proces oswajania z nowym lokum.
jest. No i na pewno była zestresowana, więc nie chciałem jej wyciągać. Chciałem ją nakarmić na początku w terrarium. Do przyszłych karmień będę chciał ją wyciągać. O, mam nadzieję, że się udało. Wiecie, no nie oszukujmy się. To jest pierwszy mój raz, kiedy nagrywam karmienie węży. Jest to zupełnie inny proces niż karmienie pająków, także też muszę się tego nauczyć, jak nagrywać, żeby było dobrze i wszystko ładnie wychodziło. To co, moi drodzy, jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu: byłem, dotrwałem lub byłam, dotrwałam. Eee, dziękuję wam, że byliście, że oglądaliście. Nie zapomnijcie zostawić tej łapeczki w górę, jeśli wam się podobało. Nie zapomnijcie również zostawić subika i naciśnijcie dzwoneczek, aby nie pominąć kolejnych filmów. Jeśli macie ochotę wesprzeć nas, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak i do wsparcia YouTube'a. Wszystkim wspierającym bardzo dziękujemy, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Hej!
Bartek, ale tak poważnie, posprzątaj tu wreszcie, bo tu tylko robaków na podłodze brakuje.